To koniec. Kevin De Bruyne odchodzi z Manchesteru City. Mats Hummels po sezonie ogłosił zakończenie kariery. Musiala kontuzjowany, zdobył gola, ale wypada z gry na kilka tygodni. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Oficjalnie piłkarze Realu Madryt zostali ukarani za zachowanie po meczu Champions League. Powstała ekspertyza stwierdzająca, że UEFA mogła manipulować przy nagraniu z rzutu karnego Juliana Alvareza w meczu z Realem Madryt. Eksperci uważają, że Alvarez na nagraniu został zduplikowany. Piotr Zieliński już latem może opuścić Inter, a Cristiano Ronaldo rozbił Al Hilal. Aby być na bieżąco, kliknijcie dzwoneczek i dołączcie do nas. Miłego dnia, no i zapraszam do oglądania. Al Nassr od kilku lat jest w cieniu Al Hilal i nawet przyjście Cristiano Ronaldo tego nie zmieniło. W tym sezonie sytuacja wygląda podobnie, mają więcej punktów, ale wczoraj Portugalczyk i koledzy zmniejszyli tą różnicę do zaledwie trzech oczek. Al Nassr wygrało z Al Hilal trzy do jednego, a bardzo ważną rolę odegrał nie kto inny jak Cristiano Ronaldo. Portugalczyk chwilę po rozpoczęciu drugiej połowy spotkania pokonał bramkarza rywali i to samo także uczynił pod sam koniec meczu z jedenastu metrów, a tym samym zdobył bramkę numer dziewięćset trzydzieści jeden w zawodowej karierze. Jednak nawet pomimo tej wygranej do lidera, czyli Al-Ittihad, dalej tracą aż siedem punktów. Bayern Monachium trzy do jednego poradził sobie z Augsburgiem i pewnie zmierza po wygranie ligi. Przewaga nad aptekarzami to dziewięć punktów, choć mają rozegrany o jeden mecz więcej. Wczoraj jako pierwsi stracili gola, ale Musiala, Kane i jedno trafienie samobójcze dało im jakże cenne trzy punkty. Zdobywca pierwszego gola dla Bawarczyków Musiala w drugiej połowie spotkania usiadł na murawę, nie był w stanie kontynuować gry i opuścił boisko. Informacje po spotkaniu niestety pozytywne nie są. Jest to uraz mięśniowy, który może wykluczyć młodego zawodnika z rywalizacji nawet na kilka tygodni. Trener Bayernu Monachium po meczu przyznał publicznie, że uraz nie wygląda dobrze, ale trzeba poczekać na dokładne badania, które zostaną przeprowadzone dzisiaj z rana. Jednak już teraz możemy stwierdzić, że na pewno zabraknie go w najbliższym meczu Champions League z Interem Mediolan. Od meczu jednej ósmej Champions League pomiędzy Realem a Atletico Madryt minęło już kilka tygodni, ale dopiero teraz UEFA podjęła decyzję w sprawie zachowania piłkarzy Carlo Ancelottiego. Antonio Rudiger za gest podcięcia gardła w kierunku kibiców Atletico otrzymał grzywnę w wysokości czterdziestu tysięcy euro, a także zawieszenie na jedno spotkanie w europejskich pucharach, ale w zawieszeniu. Kylian Mbappé za złapanie się za krocze musi zapłacić trzydzieści tysięcy euro, a Dani Ceballos za prowokowanie kibiców Atletico dwadzieścia tysięcy euro. O dziwo to UEFA nie ukarała Viniciusa, który po opuszczeniu boiska wdał się w słowną wymianę z fanami Atletico.
Wraz z zakończeniem sezonu, czyli formalnie trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wygasa umowa Kevina De Bruyne z Manchesterem City. Teraz wiemy, że na pewno nie zostanie przedłużona. Wczoraj belgijski pomocnik ogłosił, że wraz z końcem sezonu opuszcza Manchester City. Kevin w Manchesterze spędził ponad dziesięć lat, a z Premier League jest związany od dwa tysiące dwunastego roku, gdy to w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące czternastego był zawodnikiem Chelsea. W barwach obywateli rozegrał czterysta trzynaście meczów, sto siedemdziesiąt cztery razy asystował, a także zdobył sto sześć goli. Co szokujące, to pomimo takich genialnych liczb nigdy nie został wybrany piłkarzem miesiąca Premier League. Aby to osiągnąć, ma czas do końca tego sezonu, ale no w najwyższej formie to on na pewno nie jest. I choć oczywiście bardzo mu tego życzę, to raczej nie wydaje mi się, aby to było możliwe. Gdzie będzie kontynuował karierę? No oczywiście w tym momencie tego nie wiadomo. Jednak najwięcej mówi się o Arabii Saudyjskiej lub też klubach M L S. Wolfsburg, czyli jego były klub, na X odpowiedział na wiadomość De Bruyne i zaproponował mu powrót do Bundesligi. A w jakim klubie waszym zdaniem Kevin De Bruyne powinien kontynuować karierę? Dajcie znać na dole w komentarzu. Po ponad osiemnastu latach Mats Hummels ogłosił zakończenie kariery. Reprezentant Niemiec, piłkarz Borussii Dortmund, Bayernu Monachium, a obecnie A S Romy, wczoraj w dniu trzydziestych szóstych urodzin ogłosił tę smutną informację. Drodzy fani, po ponad osiemnastu latach gry w piłkę nożną podjąłem decyzję, że ten sezon będzie moim ostatnim. To nie była łatwa decyzja, ale czuję, że właściwy moment, by zejść ze sceny. Chcę podziękować wszystkim, kibicom, trenerom, kolegom z drużyny i każdemu, kto wspierał mnie na tej niesamowitej drodze. Od Bayern Monachium przez Borussię Dortmund aż po Romę. Każdy klub, w którym grałem, zostawił we mnie ślad. Zdobyłem tytuły, przeżyłem niezapomniane chwile, jak Mistrzostwo Świata w dwa tysiące czternastym roku czy finały Champions League. Piłka nożna była moim życiem, ale teraz czas na nowy rozdział. Dziękuję za wszystko i do zobaczenia. Może już nie na boisku, ale na pewno gdzieś przy futbolu. Kariera Matsa Hummelsa jest naprawdę imponująca. Rozegrał blisko osiemset meczów i co chyba najważniejsze dla każdego piłkarza, to został mistrzem świata. Przed chwilą w sprawie kar dla piłkarzy Realu Madryt mówiłem już o meczu z Atletico, ale na chwilę jeszcze do niego musimy powrócić. Jedno ze stowarzyszeń kibiców Atletico Madryt, dokładnie pod nazwą Międzynarodowa Unia Kibiców Atletico Madryt, zleciła analizę nagrania rzutu karnego, którym to UEFA tłumaczyła decyzję Szymona Marciniaka i sędziów na warze. Według doniesień hiszpańskiej Marki czy El Comercio, biegli mieli stwierdzić, że obraz wideo pokazany przez UEFA został zmanipulowany, by uwypuklić podwójne dotknięcie piłki. Twierdzą, że pozostałe powtórki nie pokazują podwójnego dotknięcia, a UEFA mogła edytować materiał, aby uzasadnić decyzję sędziów. No i faktycznie taka ekspertyza została przygotowana i liczy aż sześćdziesiąt cztery strony. Dokładnie odpowiada za nią Pedro Tubio, inżynier systemów i telekomunikacji, oraz Jose Luis Rivals, czyli magister w dziedzinie cyberbezpieczeństwa i prywatności.
Analizując plik, którym UEFA tłumaczyła decyzję Szymona Marciniaka i sędziów na warze, stwierdzili brak zgodności metadanych, inne kodowanie, co sugeruje, że pliki nie pochodzą bezpośrednio z kamery, tylko były edytowane, nietypowa struktura plików M P cztery, cokolwiek to oznacza, jak twierdzą charakterystyczna dla plików przetwarzanych przez oprogramowania, ale także uważają, że sylwetka Juliana Alvareza mogła być zduplikowana. Oczywiście tam jest tego o wiele więcej, ale nie ma tutaj sensu, aby przytaczać cały ten plik. W podsumowaniu stwierdzili, że wideo nie jest oryginalne, wskazując wiele manipulacji w warstwie wizualnej, jak i tej technicznej. Nie ma co ukrywać, jest to interesujące, ale dalej uważam, że UEFA nie dopuściłaby się manipulacji obrazu. To raz, a dwa, skoro za ekspertyzę zapłaciło Stowarzyszenie Kibiców Atletico Madryt, no to otrzymali to, co chcieli usłyszeć. Dokładnie tak samo, jak często dzieje się to z sondażami. A wy, co uważacie o tym nagraniu? Dajcie znać na dole w komentarzu. Piotr Zieliński zaledwie po jednym sezonie w Mediolanie może pożegnać się z Interem, twierdzi portal poświęcony Interowi Interlife. Podają, że Polak nie odnalazł się na San Siro tak, jakby tego od niego oczekiwano. I choć jest solidnym graczem, to rywalizacja w środku pola jest naprawdę duża i Zielu zwyczajnie ją przegrywa. Uważają, że Inter chętnie go sprzeda, a jedynym zainteresowanych ponoć ma być Arsenal. Odejście Polaka jest możliwe szczególnie ze względów ekonomicznych. Pamiętajmy o tym, że Napoli nie dostało za niego kompletnie nic. Inter podpisał go jako wolnego zawodnika, czyli jego sprzedaż będzie dla niego czystym zarobkiem. Dodatkowo, jeżeli pozbędą się Polaka, to na pensji zaoszczędzą około pięciu milionów euro. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Premier League Everton kontra Arsenal, Crystal Palace, Brighton, Ipswich Town, Wolverhampton, West Ham United, Bournemouth, a Aston Villa podejmie Nottingham Forest. W hiszpańskiej La Lidze Girona, Deportivo Alavés, Real Madryt, Valencia, Mallorca Celta Vigo, a F C Barcelona podejmie Real Betis. W niemieckiej Bundeslidze zagra między innymi B V B czy Bayer Leverkusen. We Włoszech o godzinie osiemnastej Parma kontra Inter, a o dwudziestej czterdzieści pięć A C Milan podejmie Fiorentinę. Natomiast w polskiej Ekstraklasie Radomiak Radom, Zagłębie Lubin, Śląsk Wrocław, Motor Lublin, a Lech Poznań podejmie Koronę Kielce. Na dziś to koniec, dziękuję za oglądanie do końca. Jeżeli z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego, zachęcam, aby go ocenić, będzie mi bardzo miło. Tutaj macie także poprzedni materiał, koniecznie w niego kliknijcie. Miłego dnia i do zobaczenia. Cześć!